Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na odcinek Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. Czas na konkurs drużynowy tych mistrzostw. Polacy w składzie niezmiennym. Ale będzie konkurs praktycznie bezwieczny. Ponieważ ma być tutaj rywalizacja najbardziej sprawiedliwa. Nic wiatr nie będzie pomagał ani przeszkadzał, więc zanosi się naprawdę ciekawa walka. Kto jest najlepszy? Tego przekonamy się już dzisiaj. Polacy na pewno będą jednymi z faworytów, ponieważ drugi skok Macieja Kota napiewa optymizmem. Jakub Wolny też. Znaczy czwarty skok Macieja Kota. Jakub Wolny też oddał solidne próby. A Kamil Stoch i Piotr Żyła byli w top 10. Więc to musi się udać. Na starcie zaledwie 8 drużyn. Polacy będą trzeci od końca skakać, więc może się udają dobre próby. Na razie prowadzą Norwegowie przed Japończykami i Austriakami. I teraz Jakub Wolny. Musi trafić na progu, jeśli chce oddać daleki skok. Jaki będzie skok Jakuba Wolnego? Musimy dobrze rozpocząć. Ładnie trafił na progu, leci wysoko Jakub Wolny. Takiego skoku brakowało mu w indywidualnym konkursie u niego. 243,5 metra, tylko 0,2 punktu dodane. Jesteśmy liderami. I możemy być liderami po pierwszej grupie nawet, z dosyć sporą przewagą, chociaż jeszcze jest Domen Prevc w niej. Czyli mistrz świata w lotach. Więc naprawdę no się ciekawie, jak to będzie wyglądać po pierwszej grupie. Żadna reprezentacja nie zrobiła żadnej zmiany. Niemcy wykluczyli Andreasa Wellingera. I tylko tyle. I po pierwszej grupie Polska prowadzi ze sporą przewagą nad Słowenią i Norwegią. Chociaż Norwegowie to przewagę 30-punktową to jest 15 metrów. To jest naprawdę dużo. I teraz czas na drugi skok Macieja Kota. Wieje mu lekko z tyłu skoczni. Jaki będzie skok Macieja Kota? Musi trafić na progu. Maciej Kot. Ładnie wysoko leci Maciej Kot. Brawo dla naszego złotego medalisty w drużynie z Lahti. 230,5 metra. 0,9 punktów dodany. Skok minimalnie tylko gorszy od Domena Prevca.
Norwegowie zawodzą cały czas, a lidera mają Halvora Egnera Graneruda, który tutaj słabo skacze, ledwo co prawie wyleciał za bandę na treningu, więc nie mogą zbyt dużo po nim oczekiwać. A my mamy sporą przewagę nad Słowenią. Nad Norwegami to jest ponad 45 punktów. Tylko powiększył Maciej Kot. I teraz Kamil Stoch. Był blisko medalu, ale nie udało się. Widać, że na pewno się nie poddaje i chce wywalczyć go z drużyną. Ile skoczy Kamil Stoch? Dwa dobre skoki Jakuba Wolnego i Macieja Kota. Trochę przejechał na progu, ale mu to się zdarza. Ważne, by w locie nie popełnił żadnego błędu, tak jak w serii ostatniej. Skok dobry, 230,5 metra, 40 dodane. Najsłabsza nota z naszych, ale mimo wszystko to jest jedna z czołowych. Jesteśmy liderami cały czas. Brawa dla Kamila Stocha. Dał radę skoczyć w tych warunkach odpowiednio. A nam ten konkurs rozpoczął genialnie Jakub Wolny. Dzięki niemu zawdzięczamy tą pozycję. Ponieważ mieliśmy wielki boost na początku i go bronimy bardzo dobrze. Nawet go powiększamy jak na razie. Po trzeciej grupie mamy wielką przewagę nad Słowenią. Tak samo nad Norwegami, ponieważ Anze Lanisek zaledwie 219 metrów. Słaby skok Halvora Egnera Graneruda, więc Norwegowie wypadają z walki o złoty medal. A my teraz mamy Piotra Żyłę, który został puszczony w praktycznie bezwiecznych warunkach. Ile skoczy Piotr Żyła? Trafić na progu. Ile skoczy Piotr Żyła? Zepsuł bardzo na progu, leci nisko nad zeskokiem. Krótko. Bardzo, bardzo i to bardzo krótko. Zaledwie 190 metrów. 80 dodanych. Będzie nam ciężko wrócić znów do gry o złoty medal, ale może. Wszystko zależy od Bora Pawlčicia. Jaki skok on odda? Jeśli będzie tak gdzieś 125 metrów, to jesteśmy cały czas, mamy duże szanse. Szkoda byłoby, jakbyśmy już wypadli z tej walki, ponieważ cała drużyna skakała dobrze, jedynie Piotr Żyła trochę na progu zawiódł dosyć sporo.
Po pierwszej serii prowadzi Słowenia nad Polską. Nie ma tej przewagi dość sporej. Gdyby tak się powtórzyły te skoki, to Jakub Wolny by ją odrobił. A będzie ciężko. Drugi tak genialny skok Jakuba Wolnego. Norwegowie za to spadli nawet za Austrię. Bor Pawlowski skoczył 231 metrów, więc można oczekiwać, że skoczy trochę krócej. Ale teraz Jakub Wolny. Jaki będzie skok naszego najmłodszego z tej czwórki? Ale potrafi latać. Pokazał to w pierwszej serii. Ile skoczy Jakub Wolny? Ładnie trafił na progu i leci wysoko Jakub Wolny. Zanosi się podobny skok w serii finałowej. Znów w okolicach 240 metrów. 241. Jeden punkt dodany. Noty 20, 19,5 jest liderem. Obejmujemy prowadzenie. To był wręcz genialny, najlepszy skok. O wiele bardziej mi się podobał niż ten pierwszy. Praktycznie bezbłędnie wszystko wykonane w skoku Jakuba Wolnego. Dzisiaj najmocniejszym naszym ogniwem w drużynie. I już wyprzedzamy Słowenię. Domen Prevc zaledwie 226,5. Ale teraz Maciej Kot. Liczymy na powtórkę z pierwszej serii. Ile skoczy Maciej Kot? Trafić na progu, to jest najważniejsze. Maciej Kot. Nie najlepiej trafił, ale leci w miarę wysoko. Gdzieś w okolicach 215 powinien być skok. Nawet może 220, więc nie wypadamy z walki. 219,5. Punkt dodany, jest trzecia nota u Macieja Kota. Ona jak się zrymowało. A wszystko będzie zależeć od Kamila Stocha i Piotra Żyły. Jeśli nie zawiodą, to będzie bardzo dobrze. A jeśli zawiodą, to musimy bronić medalu. Sam Jakub Wolny nie wygra tego konkursu. Potrzebuje wsparcia. Maciej Kot mu pokazał naprawdę. Patrząc, jakby był to najsłabszy nasz zawodnik, to było genialnie. Ale raczej najsłabszą notę będzie miał Piotr Żyła. Cały czas mamy przewagę, to zaledwie 1/10 punktu nad Słowenią. W trzeciej grupie rywalizacja jest najważniejsza. Musimy zdobyć przewagę, bo tam lata Anže Lanišek, który niezbyt czuje się na tej skoczni. Ile skoczy Kamil Stoch? Uważnie, musi trafić na progu. Jaki będzie skok Kamila?
Nisko, bardzo nisko, bardzo, bardzo nisko nad zeskokiem. Krótko i to bardzo, tragicznie. Zaledwie 203 metry. Wie Kamil, że na 99% przegrał właśnie dla Polski złoty medal. Drugi raz popełnił błąd w locie. Musi się skupić nad lotem, na ostatniej fazie, bo tam wiele wytraca prędkość, no i nie ma już czego szukać. Chociaż tu wytracił w pierwszej fazie, bo bardzo przejechał próg. Ale teraz obrońmy srebro, no i będzie bardzo dobrze, bo nikt się nie spodziewał przed tymi mistrzostwami, że Polacy zdobędą srebrny medal. 20 punktów Piotr Żyła raczej nie odrobi. Casey Larson skoczył 177. Antti Aalto 211 i teraz Halvor Egner Granerud. Najsłabszy punkt Norwegów. Popełnia naprawdę spore błędy. Jaki będzie skok Halvor? Przede wszystkim na progu i bardzo próbuje się położyć na nartach. Przez to ci nie ma podmuchów. Spada na bóle. 192,5 metra, 22 lokata indywidualnie. Norwegowie już przegrali. Według mnie dobrą decyzją by było obniżenie belki dla Piotra Żyły, ponieważ te 20 punktów wtedy było, więc to już byłaby tylko walka na odległości. Jeśli by trafił na progu i wszystko dobrze wykonał Piotr Żyła, mielibyśmy szansę. Dzięki temu, że Kamil Stoch walczył o tą odległość. Te 10 metrów więcej Piotra Żyły w pierwszej serii dałoby nam być może jeszcze prowadzenie. A tak to zbyt dobrze nie wygląda. I teraz Yuki Asato skoczył 223 i teraz już walka no o podium. Austriacy. Daniel Huber. Po 181 by Austria prowadziła, lecz oni muszą zaatakować Niemców. Ile skoczy Daniel Huber? Trochę jakby na progu niezbyt trafił, po wyjściu z progu był kłopot. A skok solidny, gdzieś ponad 225 metrów, coś takiego. 228, punkt dodany. Są liderami Austriacy, ale wszystko zależy od Markusa Eisenbichlera, który nie najlepiej się czuje, nie skacze też tragicznie.
I tutaj Austriacy muszą szukać możliwości. Mają w składzie genialnego Michała Hayböcka, który się genialnie odnajduje na skoczniach mamucich ostatnio. Od Planicy to same dobre skoki, ale my teraz. Piotr Żyła. Decyzją trenera Belka idzie w dół i to drastycznie. Ponieważ chcemy zawalczyć o złoty medal, więc 230 metrów. Piotrek, traf na progu. Ile skoczy Piotr Żyła? Wydaje się, że w miarę trafił na progu, ale mimo wszystko leci nisko. Gdzieś 211, coś takiego. 217 metrów, aż 18 punktów dodanych. Wysokie noty. Na pewno nie odpadamy z walki, ale Bor Pavlovčić, czy aby na pewno nie zrobi uwy. Musimy naprawdę sporo odrobić, więc Bor Pavlovčić gdzieś taka odległość by musiał osiągnąć. Musimy liczyć na jeden z najgorszych skoków Bora Pavlovčicia od dawna, jeśli chcemy walczyć o złoty medal. Zdobył brązowy, więc może czuć się zbyt pewnie. A co myśleć? Teraz Markus Eisenbichler. On walczy o to, by Niemcy zajęli aktualnie trzecią pozycję, drugie, byli drudzy przed Austrią. Ile skoczy Markus Eisenbichler? Trochę chyba zbyt narty wyłożył pasywnie i teraz próbuje się na nich położyć. Skok dobry. A czy starczy Niemcom? 80 dodanych i są drudzy, mają medal. Niemcy zdobywają medal w konkursie drużynowym. My mamy już pewne minimum srebra, ale teraz Bor Pavlovčić, gdyby Piotr Żyła szybciej spróbował jeszcze te 5 metrów dociągnąć, tak samo Kamil Stoch. I w pierwszej serii Piotr Żyła to byśmy aktualnie chyba prowadzili. Ale teraz wszystko w nogach Bora Pavlovčicia. A mimo wszystko, co by się nie stało, wygrany tego konkursu jest Jakub Wolny. Dwa genialne skoki. Ale teraz Bor Pavlovčić potrzebuje 217 metrów, więc liczymy na jakiś błąd tego zawodnika. Że popełni jakiś dosyć spory, dmuchnie mu z tyłu jakoś mocno. Albo że jakiś upadek lub niskie noty, ale leci niestety dosyć wysoko. I jest niestety, chociaż niskie noty. A raczej odległością wygrał 236. Niby dopiero piąta pozycja, lecz jest zwycięzcą. Wygrywają z nami o 15 prawie punktów. Szkoda na pewno tego pierwszego skoku Piotra Żyły. Na nim najwięcej straciliśmy. To, ile straciły Stany Zjednoczone, to jest bardzo duża liczba.
Ale mamy srebrny medal, należy się z niego cieszyć. Ponieważ nie wiadomo, czy w ogóle w przyszłości się uda naszej reprezentacji zdobyć również to srebro. I jakby było w rzeczywistości, tak to by każdemu się podobało, więc patrząc na indywidualny, Słoweńcy zasłużyli. Skakali równo. Niemcy tak mieli dosyć sporą przewagę nad Austrią. Więc pamiętajcie, subskrypcja łapce do góry. Zobaczmy tylko klasyfikację generalną, jak to wyglądało ogólnie. Tylko jakby to szybciej chodziło, Fine Ski Jumping jest podium drużyny. Polska z medalem. Na pewno wygranym jest Jakub Wolny, ponieważ on wygrał indywidualnie te zawody z wielką przewagą. Jakby tak było w konkursie indywidualnym. Ale trzeba powiedzieć, mamy lotnika. Jeśli ktoś ma zagwarantować nam medale na lotach, to właśnie on. Nikt inny nie jest w stanie tego zrobić. Kamil Stoch popełnia już błędy nawet w locie. Ostatnio, zaraz to większe, ale te na progu wykreślają go z tego. Piotr Żyła niestety zbyt bardzo kombinuje. A Dawid Kubacki nie był i nie będzie nigdy lotnikiem. Choć może w Oberstdorfie, tam się nie najgorzej zazwyczaj mu idzie. A Piotr Żyła dostaje również pamiątkowe zdjęcie na podium, ponieważ w klasyfikacji generalnej na zasadzie jednego konkursu wtedy byłby trzeci, jakby się liczyło do Pucharu Świata. To się liczyło? Ta drużynówka? Tak, liczyła się. Jakby była to drużynówka, to by złotym medalem był cały czas Domen Prevc, z Michałem Hajbeckiem, Karolem Geigerem. Na pewno by sporo awansował Jakub Wolny. I Maciej Kot, który by wyprzedził Andrew Rulaupa i Jarko Mette. A, już wiem, dlaczego Dekardin dopiero to miał. Kilku skoczków liczę na pewno, że lepiej pójdą im te mistrzostwa. Drużynowo zajęlibyśmy trzecie miejsce, nie byłoby źle. Więc pamiętajcie o subskrypcji z łapce do góry. Cześć.